W odległości około 50 km od Rabha znajduje się dość dziwne miejsce, a mianowicie wioska Habala. To właśnie tutaj. Dziwność tego miejsca polega na tym, że dawniej właśnie tam na tej wiosce umieszczonej na stoku góry, jeszcze widać poletka, mieszkali tak zwani kwietni mężczyźni. Ludzie, którzy przyozdabiali głowy wiankami z ziół i kwiatów. Obecnie, że tak powiem, już tylko skansen, ponieważ w końcu XX wieku władze Arabii Saudyjskiej znalazły inne miejsce, a to stało się skansenem. Znajduje się tutaj także na samym cypelku jakby ośrodek, w którym promują to miejsce, ale niestety dzisiaj zamknięty. Widok na dolinę Samoceń. Rzeka oczywiście na dole sucha i nikogo dookoła. Dodać do tego trzeba, że do tej wioski, którą pokazałem przed chwilą, schodzili ludzie po sznurowej drabinie. Ośrodek, który pokazuje, niestety jest zamknięty, mimo tego, że jestem w tak zwanym sezonie. Przypuszczam, że to COVID i jego skutki. Patrząc z góry można także sobie uzmysłowić wysokość. To jest 2400 metrów nad poziomem morza. Po wysiedleniu stąd kwietnych ludzi wybudowano do ich wioski kolejkę. Kwietnych ludzi tutaj nie spotkałem, tylko kwiaty. Al-Habala. Kolejka linowa także nieczynna. Żal, bo miejsce jest piękne i niesamowite. Kolejką zjeżdża się tam na dół do tej wioseczki na skałach. No i ten kanion.
Malutka miejscowość gdzieś po drodze. Zwróć uwagę na kształt lamp. Centrum Abha. Miasto na wysokości 2200 metrów. Hotel, prywatny szpital. Muzeum Regionalne prowincji Asir. No i wszystkie ciekawostki w jednym miejscu na mapie. A nas interesują przede wszystkim te, które znajdują się poza tą mapą, czyli wioski kwietnych ludzi. Market wtorkowy jest tutaj główny. A w ogóle to swoje targowiska oni nazywają tutaj od dni tygodnia. Jesteśmy w środę, ale ten wtorkowy też jest czynny, jak widać. Choć zwiedzających i turystów nie ma. Ale za to trafiło mi się coś niesamowitego, dlatego że przechodząc przez jezdnię, nawiasem mówiąc nie na przejściu, nagle podjechały trzy samochody. No i okazuje się, że wyskoczyli ludzie z bronią i mówią, że ten człowiek, który jest za kierownicą, chce ze mną rozmawiać. Podszedłem i okazało się, że trafiłem na gubernatora. Gubernatora prowincji Asir. Nawiasem mówiąc, bliskiego krewnego króla Arabii Saudyjskiej. Dostałem numer telefonu i jakby coś, to mam dzwonić. Wiesz, co to jest? Coś bardzo dziwnego. Spotykane w czasach przedprzemysłowych. Jest to po prostu skóra zwierzęcia ściągnięta przez głowę. Potem otwory na szyję, no i wszystkie inne nogi są zawiązane, a środek jest po prostu workiem na płyn, na wodę i inne napoje. Wianki, które noszą kwietni ludzie plemienia Kachtani, są plecione z ziół i kwiatów. Natrafiłem na nie na targowisku.
Stroje tutejszych kobiet są nie tylko czarne. Jest także moda i to bardzo urozmaicona. Oczywiście w tym stylu. Wysokogórskie Abha ma swoją specjalność. Moim zdaniem między innymi są to miody. Tutejsze specjalności dla wiewiórek, których pewnie tu nie ma zbyt wiele. Daktyle, rodzynki wszelkiej maści. Nawet żołędzie. Przyrządy tego typu, jak tutaj ten <laughs> garnek z talerzem w kształcie wulkanu, są spotykane wszędzie, prawie wszędzie. Najczęściej w Maroku. W pobliżu bazaru, za jedną przecznicą, znajduje się wioska artystów. Chciałoby się powiedzieć, rzeka pełna mleka. Niestety kolejna sucha. Za to płynie przez samo centrum tego około 200-tysięcznego miasta. Abha ze swoim położeniem na wysokości, co powoduje, że jest tutaj rzeźko. Przykład. Jest około 21 stopni w środku dnia, gdy tymczasem nad morzem było ponad 30. No i to położenie tego miasta w pastelowych kolorach. Na wzgórzu w centrum miasta znajduje się zamek Shamson Ottoman. Sporo tutaj takich bardzo ozdobnych domów. I charakterystyczne również jest to, że okna nie są duże. Może dlatego, że jest ciepło. Ale zastanawiają także te kraty. Są na każdym.
Prawie 30 km od miasta, na wzgórzu, prawie 3 km nad poziomem morza, znajduje się kolejka. Prowadzi na szczyt Souda, najwyższy tutaj.
Linia zajęta. Jak? Czekaj, zaraz.
Okazuje się, że tutejsza kolejka ma dwa końce, górny i dolny. My wjechaliśmy na górny, czyli szczyt Al-Souda, a tam na dole jest Rial Alma, wioska, do której zmierzamy. Myślę, że niedługo pokażę, jak to tam jest na dole. Tam w głębi droga się wije pomiędzy zamglonymi szczytami.
Tamten to tak po angielsku kiepsko.
No cóż powiedzieć, smacznego. Jak się okazuje, nasza droga, którą się poruszamy, była dawniej trasą karawan. Malutkie muzeum archeologiczne gdzieś po drodze.
Pewnie może nie miały go robić.
W muzeum pokazano także układ domu. Poprzednio to była kuchnia, jadalnia, a tutaj wewnętrzny dziedziniec. Czyli po naszemu powiedziałbym salon. Pokazują także te skórzane worki na płyny.
Charakterystyczne tutaj także są stropy. Większe i mniejsze beleczki oraz patyki jako podłoga, czy konstrukcja dachu. Pokój kobiecy. Znacznie niżej niż poprzednio. Wysokość przypuszczam około 1000 metrów nad poziomem morza. Znajduje się wioska Rial Alma. Popatrz sam. Takie, powiedziałbym, piernikowe domy. Jak z piernika. Tutaj także mieszkali kachtani, kwietni mężczyźni. Z tym, że sądzę, że kwiaty zostały już tylko na okazję festiwalu i turystyczne imprezy. No i powinienem powiedzieć chyba reszta wioski, patrząc z góry. Niestety wioska to w tej chwili muzeum. Także skansen. Wprawdzie nie wiem, ile set lat temu tak robili, ale w muzeum tutaj można to zobaczyć.
Kamienie.
Starożytna wioska Ain znajduje się w górach. W górach jakieś 30 kilometrów przed Al-Bahia. Została zbudowana 400 lat temu z białego marmuru i wyróżnia się na tle gór za nią. Została wpisana na listę UNESCO. Zbudowana z kamienia i gliny. Składa się z 49 domów od jednego do 4 pięter wysokich. Widać wyraźnie, że do oazy u podnóża wioski jest doprowadzona woda. Albo po prostu jest tam woda od niepamiętnych czasów. Bo góry obok są całkowicie pozbawione roślinności. Starożytna wioska Ain w całej okazałości.
Droga pomiędzy Taif, który mieści się na niespełna 2000 metrów, wiedzie w taki sposób. Pełna autostrada i wyobraź ją sobie w taki sposób jak tutaj.